Cześć, witajcie. Dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta, ale nie takiego normalnego Minecrafta.
Jeden zatrzymany wystarczy, jeden na wywóz.
To jest Minecraft taki inny.
Świetna robota, David.
Jeśli chcecie mieć na przykład skina za darmo, he, ale musicie mieć dokładnie tego z Minecrafta, żeby go widzieć.
Jesteś zatrzymany za nakazanie strzelania Masz prawo do obrony. Wyglądasz
A więc musicie się zarejestrować na takiej pewnej stronce.
Wyłączę syrenę.
Ona może być, nie wiem, dodam ją w opisie później.
Sprawdzę, czy nie Rozluźnij się.
No i to ogólnie cały potrzebuję, widzicie, z serwera.
Właśnie chciałem. Oddychaj głęboko. Nic się nie stanie. Nie chciałem.
Już?
Nie masz nic ostrego? Nie.
Nie.
Tylko klucze i zapalniczkę.
Nie chcesz?
Albo dobra.
Jesteś zatrzymany, rozumiesz?
No to i tak. I yy, dzisiaj pogramy sobie albo na M C Wars.
Już wiem. Ten młodzieniec zjechał kradzionym pojazdem.
Dlaczego, a i dlaczego nie ma Zoomcrafta?
Go zatrzymam. Funkcjonariusz Barkley wykonał manewr obrócenia uciekającego pojazdu z powodu zagrożenia.
Lubiliście, prawda, Zoomcrafta? Um, Zoomcraft nie ma go, bo został usunięty serwer, ktoś go usunął, jakiś haker albo coś.
Paszport gdzie masz?
Uszkodziłeś wóz.
Ja powiem, nie ma X-raya.
Tu masz z tyłu numerek.
Ale mam parę modów. Mody w ogóle są...
Nie ruszaj się przerwę zrobię zdjęcia.
Mody mi psują po prostu w ogóle grę. Ale
W tej chwili dokumentuję kolizję. Jako kapral odpowiadam za zabezpieczenie protokołu.
potrzebuję. A, i czy macie coś lepszego od WinRara, żeby nagrać?
Twoje potrzeby nazywamy tak obrony. Chodzi o wytrącenie pojazdu z osi jazdy.
Żeby... No ten, oj tam coś tam.
Chodzi o to, żeby załatwić sprawę z łupiami, narzędziami i uszkodzeniami.
Zaraz wracam, a więc czekajcie.
To się udało.
No i tak, dobra, wróciłem.
Biały, dziewiętnaście lat, na imię
Jestem już i te, teraz było cięcie.
Izak.
A więc dzisiaj nagraliśmy oto i potrzebuję serweru.
Dzięki, że zrezygnowałeś z ucieczki. Nie musieliśmy za tobą jechać. Wiesz, jakim zagrożeniem jest
I niedługo chyba wam nagram serwer, ale nie wiem, czy mam nagrać, czy nie.
Nie chciałeś iść do aresztu? Z powodu nakazów? Zatrzymano cię już za kradzież pojazdu?
No to dziękuję za oglądanie, no i cześć.